Dzień dobry, nazywam się Małgorzata Kurpiel.
Nazywam się Robert Kurpiel i witam Państwa z jednego z naszych biur dzisiaj z Sanoka.
Z nami kupicie nieruchomości w Hiszpanii bezpiecznie. A teraz poznajcie naszych partnerów.
Naszych partnerów.
Dzień dobry, tu Marlena i Dariusz Małkińscy.
Witamy Państwa z naszego biura na Costa Blanca.
Co musisz wiedzieć przed zakupem? Zaczniemy od rozmowy. Zapytamy, czego potrzebujesz, wskażesz miejsce, które odpowiada Twoim potrzebom i przedstawimy oferty wybrane specjalnie dla Ciebie. Ustalamy datę Twojego przyjazdu i organizujemy wizyty w wybranych przez Ciebie miejscach. Po wybraniu i zarezerwowaniu nieruchomości pomagamy we wszystkich formalnościach związanych z zakupem. W wyrabianiu tzw. numer nie, otwarciu konta w banku, informujemy o kolejności wykonywanych działań i potrzebnych dokumentach, a cała obsługa zawsze odbywa się w języku polskim. Podpisałeś akt notarialny, masz klucz i co dalej po zakupie? Po zakupie trzeba podpisać umowę na dostawę mediów i w tym również jesteśmy z Tobą. I co najważniejsze, gwarantujemy obsługę w języku polskim. Z miłych niespodzianek. Stan deweloperski hiszpański różni się od polskiego. Kupując nowe mieszkanie w nowoczesnym designie, kupujesz w pełni wykończone łazienki, podłogi, umeblowaną kuchnię z przestronnym i jasnym salonem. Na dodatek otrzymujesz preinstalację do klimatyzacji. Apartamenty i wille posiadają bardzo wysokie klasy energetyczne. To oznacza, że wysoko efektywne jest chłodzenie mieszkań i ogrzewanie. Oznacza to, że są energooszczędne. Kupując z nami mieszkanie w Hiszpanii na rynku pierwotnym, otrzymujesz naszą obsługę gratis, no i oczywiście słońce 321 dni w roku. Odkryj Hiszpanię z Kurpiel Nieruchomości. Do zobaczenia jak najszybciej.